Cześć, tu Olaf. Dzisiaj gramy w T N T Run. W tej grze chodzi o to, że biegasz i pod tobą po prostu zapadają się bloki. Kto dłużej wytrzyma, wytrzyma, ten wygrywa. Zostawcie łapkę w górę i suba, a my zaczynamy z T N T Runem. Na razie się nie zapadają, bo dopiero, no właśnie, w tej chwili zaczynał, zaczęły. No i mój rekord osobisty w tej, w tej po prostu grze to drugie miejsce i bardzo trudno być na drugim miejscu. Po prostu. Na razie wygląda na to, że nie, że mogę być dwudziesty pierwszy. Po prawej stronie się wyświetla, jak jest dwadzieścia, no nie, dwudziesty drugi mogę być, jakbym teraz spadł. Ale ja wciąż jestem na pierwszej platformie. Pode mną też jest platforma, po której można łazić. Ogólnie nie jest jakoś hiper trudne te, ale jak popełnisz błąd, no to to się robi mega trudne. Jeszcze pode mną jest jedna, czyli nie będzie tak źle. Ja na razie widzę to. No będę u, będę w top piętnaście na pewno. A to dobrze. No w sumie dobrze zaczyna się, jak jesteś w top dziesięć. Trzy łapki w górę, kolejny film, tak a propos z T N T Runu. No i ja tak naprawdę spadam. Jeszcze... A dobra, nie. Dobra, będę w top dziesięć. Już dziewiąta osoba spadła. Czyli będzie dobrze. Będę... No w top pięć nie, ale raczej nie będę w top pięć, ale możliwe, że w top... No w top dziesięć raczej będę. No będę na sto procent tak naprawdę. O matko. Właśnie pod koniec to tak trochę wygląda. O matko, przez taką dziurkę wpaść to jest w ogóle no trochę śmieszne. Tutaj jeszcze można się uratować double jumpem i został tylko jeden, a więc już się raczej nie uratuje.
tym, a więc teraz muszę tym bardziej uważać. Na razie będę piąty z tego, nie szósty z tego co widzę. Czyli będę szósty, jeżeli teraz no po prostu spadnę. Okej. Nie, dobra, jestem szósty. Jeszcze jedną rundę i zrobię potem parkura. Tutaj jest jedna z trudniejszych map, bo na takiej małej przestrzeni ma się zmieścić dwadzieścia cztery osoby. I tutaj naprawdę ciężko jest się utrzymać na po prostu jednej tej, na tej się po prostu mega trudno utrzymać planszy, ale oczywiście nie wiem, ktoś mógł zauważyć, ale im niżej jesteś, tym bardziej się yy, powiększa ta mapa. Ja już spadam, bo to nie ma sensu tam siedzieć po prostu. Też jest taka taktyka, że ludzie tak robią, tylko ja to średnio rozumiem po prostu. Bo patrzcie. No właśnie, ja tego kompletnie nie umiem. Oni mogą to umieć, ale ja nie. U mnie w ogóle nie ma szans, żebym to zrobił. Tam koleś spadł przeze mnie? No, zrzuciłam kogoś. Chyba. Nie, tutaj jest. Ach. O nie. No to będzie ciężka runda. W top dziesięć będę. No nie. Jeszcze jednego, no nie. Dobra. No i teraz parkour. Rekord to było szóste miejsce. Szkoda trochę, że nie byliśmy w top pięć. Ale no cóż. Tutaj był parkour, tylko nie pamiętam, jak do niego się dostać. Tu. No i... Nie, bo dobra, bo to jest za dużo schodków, a schodki po prostu przeszkadzają. Powiedzmy, a zróbmy losowe. Co to jest? Aha, bo to losowa gra jest. No to nie mogę. Ja myślałam, że losowe lobby. A nie gra. O. No to weźmy, powiedzmy, no nie wiem. To zobaczę.
Ja tutaj nie jestem, nie pamiętam dobrze gdzie, jakie parkury są, po prostu. I tu chyba... Gdzie tu się idzie w ogóle? Na tym parkurze tu? No, prosty się wydaje. No to ja idę. To w ogóle na sprincie nie... Ale to sprytnie zrobione. I fajny ten parkour. Halo. Gdzie ja miałem? Dobra, na inny, bo mnie w ogóle wywaliło z tego. Dobra, robię klasyka tego, co na poprzednim filmie. Jak ktoś nie widział, to zajrzyjcie na mój kanał. Mam nadzieję, że pobiję ostatni czas. No a ja lecę z parkurem. Okej, na razie dobre. Dobry czas na razie bardzo bym miał. Chyba że to rozwalę. To wtedy będzie kiepsko. szesnaście sekund to jest mój rekord chyba pierwszego poziomu. Jeżeli przejdę, dobra, nie przejdę go całego za pierwszym razem, ale dobry wynik może być. Przepraszam też za zacinanie, bo po prostu u mnie czasem zacina. Tutaj trzydzieści siedem, nie dwadzieścia, ej, dobrze mi idzie na razie. Przepraszam też za dźwięki, ale mój sąsiad ma remont i wiem, że to może być wkurzające. I ostatni. Ej, szybko! Bardzo szybko. Ostatnie chyba były trzy minuty coś. Teraz nawet na razie minuty nie ma. Tam było chyba pięćdziesiąt sześć sekund. Ej, no, powiem tak, dobrze bardzo idzie. Jestem przy końcu, co tutaj... No właśnie, tutaj trzeba uważać, bo tu zacina, zwłaszcza tu. Przeszliśmy go w... Pobiłem rekord tego serwera, czyli dwadzieścia siedem sekund i sześćset dwadzieścia trzy setne. A rekord poprzedni to było trzydzieści sześć kropka trzysta pięćdziesiąt sześć. Albo pobiłem ten. Albo pobiłem po prostu jakiś czas. Ja nie wiem, jak to się liczy, ale no fakt, że pobiłem. A więc zostawcie łapkę w górę.
Trzy łapki w górę. Kolejny film. Może z parkura, może z T N T Runa. Subskrypcja. Wpadnijcie też na kanał mojego brata Adam Super Gry. Ciężko znaleźć, ale się opłaca, bo ma bardzo fajne filmy. A ja się z wami żegnam. Cześć!